Zamiast ciągle się ze mnie śmiać, powinnyście szykować dla mnie jakąś nagrodę.
Nagrodę dla ciebie? Za co?
Za dzwoneczek, który dla was odzyskałem.
Bałwanku, jesteś bohaterem!
Nie ściskajcie mnie tak mocno, bo się roztopię.
Przedstawiliśmy spektakl pod tytułem W poszukiwaniu zaginionego dzwoneczka. Jak zwykle występuje młodzież z grup teatralnych Domu Kultury w Chrzanowie i wspomagana jest przez świętego Mikołaja. To jest dosyć prosta historia, bo mówi o zaginionym dzwoneczku. Śnieżynki szukają tego dzwoneczka, ktoś go kradnie, nie chce zdradzać, kto kradnie ten dzwoneczek. Później ktoś go odnajduje, ale no też nie chce zdradzać, bo jednak jest to troszeczkę kryminalny wątek. Kończy się oczywiście happy endem, bo gdyby nie odnalezienie zaginionego dzwoneczka, to Mikołaj nie mógłby rozdać prezentów. Była bardzo dobra zabawa. Rzeczywiście są takie wątki związane z zachowaniem w lesie, takie trochę edukacyjne. Jak zwykle publiczność dopisała, ale nie spodziewaliśmy się aż takich reakcji, tak żywiołowych reakcji. No ja jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Wpletliśmy dwa utwory okołoświąteczne, kolędowe, specjalnie. No, mamy taki czas, że no, te świąteczne piosenki chciałem, żeby zaistniały. Jeden jest taką moją ulubioną kolendą czy utworem takim świątecznym. Jest taki dzień i ja byłem pewien, że właśnie w tym utworze będzie publiczność uczestniczyła. Okazało się, że nie do końca. Ten przepiękny utwór jest mniej znany, natomiast oczywiście angielska wersja znanego hitu to jest szaleństwo.
Jeśli chodzi o aktorów, wiek dosyć zróżnicowany.
To jest jednak wybrana młodzież, to nie wszyscy uczestniczą w tym spektaklu, bo tych grup jest tak dużo, że jest prawie 40 osób. W związku z tym no, tyle by się nie zmieściło na scenie. Scenariusz ogranicza jednak postacie, tam jest ileś tych postaci. Ja i tak stworzyłem kilka czy kilkanaście śnieżynek zamiast dwóch czy trzech. W związku z tym nie wszyscy mogli wystąpić, ale liczę na to, że niebawem powtórzymy drugą część Dziadów, już nie świątecznie, no i wtedy na pewno wszyscy wystąpią. Były główne role, Śnieżynka, znakomicie sobie Maja dała radę, pomagała jej Wiktoria, był Bałwanek w świetnym wykonaniu Izy, był Święty Mikołaj oczywiście, znakomity leśniczy wraz z pomocnikiem Iwo z Gabrysiem, był Jeż w wykonaniu Ewy. Tych postaci było dużo, ja chciałem, żeby się dużo działo, było wiele zmian żeby to było w miarę efektowne. W tym wypadku na pewno można poczuć klimat, można się wybrać całą rodziną. Mam nadzieję, że to jest zabawa i dla starszych, ale i dla młodszych też. Rzeczywiście staramy się pokazywać spektakle systematycznie, dlatego, bo ja uważam, że ta młodzież najwięcej się uczy wtedy, kiedy występuje na scenie. Wtedy uczy się tego zawodu najintensywniej. Zajęcia zajęciami są też ważne. Natomiast ta atmosfera przed spektaklem, w trakcie, a i po również jest ważna.